Hejeczka kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, jesteście zdrowi. Yy, mówię, odzywam się do Was, bo się za Wami strasznie, strasznie stęskniłam i chcę Wam troszkę opowiedzieć, co się ostatnio działo w moim życiu, dlaczego mnie nie było yy, i ogólnie o takich no, ciężkich sytu- ciężkich chwilach w moim życiu. Yy, tak, i pomyślałam sobie, że po prostu yy, robiąc makijaż troszkę z Wami pogadam. Przedtem jak, jak, jak Wam opowiem, co tam, co tam, co tam się działo <laughs> ostatnio, a były to dosyć naprawdę ciężkie chwile, to chcę Wam po prostu przypomnieć o konkursie. Tak, z takich rzeczy najpierw, że tak powiem, <laughs> parafialnych, to ostatnio we vlogu mówiłam, że jest konkurs dla osób, które chcą się podzielić efektami, swoją opinią na temat kosmetyków Nachemii. I konkurs jest bardzo fajny, bo do wygrania jest dwa tysiące złotych pierwsza nagroda, tysiąc druga, pięćset złotych trzecia i dziesięć nagród po prostu takich jakby wiecie niespodzianek, tam będą no, kosmetyki moje, yy, czy jakieś inne kosmetyki, na pewno będą to fajne nagrody. Wystarczy tylko wysłać e, po prostu maila e, z opinią, ze zdjęciami, najlepiej przed i po, albo tylko po, no i, e, no i tyle. E, wszystko będzie pod filmem opisane, możecie sobie zobaczyć, ale w związku z tym, że nagrałam to tylko w jednym vlogu i to pod sam koniec e, i później no, przez różne sytuacje nie miałam w ogóle jak możliwości ani chęci do nagrywania, więc przedłużyłam ten konkurs jeszcze o tydzień i mówię to na początku filmu, bo wiem, że dużo z Was stosuje te kosmetyki i myślę, że nagrody też są bardzo fajne, w ogóle też bardzo fajny cień, słuchajcie, ten z Sephory, taki do smarowania, to jest kolor Full Effect Metal, numerek jeden z Sephory. Bardzo Wam polecam, bo pięknie wygląda na oczach. Odnalazłam go, jak sprzątałam. Yy, dobra, wyłączymy sobie telefon, ponieważ znamy już to z doświadczenia. Yy, yy, znamy z doświadczenia. <laughs> Znam, że przeczytałam wiadomość, że zaraz ktoś będzie do mnie dzwonić, prawda? Więc tak, więc no, więc tak, kochani, wyglądam, jakby mnie przejechał traktor. Jeszcze taki króciutki update, ponieważ za, zachorowałam, dostałam róży po prostu. Już wie, jak ktoś mnie dłużej obserwuje, to wiecie, że ja często się z tą różą borykam. Ostatnio miałam na Sri Lance, jak byliśmy w styczniu. No i do wczoraj wstałam z bólem głowy, obudziłam się o piątej, a mi głowa naprawdę rzadko boli. Ale jakoś tak, nie wiecie, nie połączyłam kropek i wstałam i bolały mi mięśnie, mięśnie całego ciała. Jeszcze zeszłam, bo był mój brat, był mój tata i, i, i mówiłam, że, że tak byłam zestresowana przez ostatnie dwa dni, tak byłam napięta i tak dalej, że chyba mi się, po prostu mam zakwasy z po prostu tego stra-, stresu i tak dalej.
No i tak wiecie, jakby spoko, ale jadłam śniadanie i mówię, Boże, naprawdę mnie wszystko boli. No i później w łazience zauważyłam oczywiście, że mam czerwone kropki na nodze, od pępka w dół opuchniętą czerwoną skórę, no, także dostałam, wiecie, gorączki, no ogólnie, ogólnie czułam się fatalnie. <laughs> Ogólnie czułam się fatalnie, od razu zapodałam sobie antybiotyk, ponieważ no, nie ma szans, żeby róża przeszła bez antybiotyku, przynajmniej u mnie, nie wiem jak u innych, po prostu podaje się antybiotyk. I już dzisiaj jest dużo lepiej, natomiast wczoraj przeleżałam cały dzień, mówię Wam, w łóżku, bolało mnie wszystko, dosłownie wszystko, każdy po prostu możliwy mięsień, łącznie ze stawem skroniowo-żuchwowym, tutaj z paliczkami. No, więc dzisiaj, dzisiaj tak dogorywam, pospałam sobie dzisiaj właśnie do ósmej, co mi się tak w sumie rzadko zdarza, czekajcie, bo nie mogę znaleźć, co mi się rzadko zdarza. No, ale tak naprawdę jest teraz, wiecie, piętnasta, a ja, a ja yy, no tak sobie dogorywam, o tak to nazwijmy. I stwierdziłam, że jak sobie zrobię jakiś delikatny ma- masaż, <laughs> makijaż, to się może lepiej poczuję. Yy, jeszcze na domiar tego wszystkiego, zaraz przejdziemy do, yy, do, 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 do tych spraw najważniejszych, yy, ale jeszcze na domiar wszystkiego miałam remont. Zresztą zaraz pokażę Wam pokój, który remontowaliśmy. W zasadzie dwa pokoje u góry tutaj remontowaliśmy i, no i korytarz, tak to nazwijmy. Nie był to jakiś wielki, wielki remont, ale po pierwsze no, trwał około tygodnia. Kilka dni przygotowywaliśmy się do tego remontu, to znaczy, że wiecie, sprawdzaliśmy szafę, bo tam przynosiliśmy szafę, łóżko do innego pokoju, wyrzucaliśmy rzeczy, które no, już nam, że tak powiem, nie służą albo leżą, wiecie, w szafie i po prostu nietyknięte. No, więc remont poszedł bardzo sprawnie, natomiast wiecie, później to sprzątanie, to wszystko, przenoszenie, no masakra, po prostu masakra. <laughs> No także, ale dobrze, dobrze, że już jest po i że to tak sprawnie poszło, ale wiecie, jak jest z remontami, no człowiek po prostu naprawdę się umęczy. Podkładu sobie nie daję, ale pokażę Wam, jaki podkład używam, bo o to często się pytacie. E, to jest moje drugie opakowanie z Sephora Best Skin Ever Glow i to jest numerek siedemnaście kropka pięć N. Dla mnie bardzo dobry. Jeżeli macie bardzo suchą skórę, to będziecie też zadowolone na pewno. Ma bardzo ładne krycie, wygląda moim zdaniem bardzo naturalnie. To jest jedna rzecz, o którą pytacie, a druga to jest samoopalacz. Wiecie, że ja się nie opalam, nie lubię się opalać, ale lubię być opalona, więc ciężko osiągnąć ten efekt. <laughs> Więc tutaj Wam polecam, tak, ja używam piankę brązującą Tan Expert To już jest, no co, w zasadzie co wakacje kupuję sobie, że tak powiem, nową, świeżą. I co jakiś czas smaruję sobie nogi albo całe ciało. To jest naturalna opalenizna, ale jeszcze patrzę, czy to jest jakiś numerek, czy to jest tak... Nie, to nie ma tak żadnego tutaj numerka. Tam nie ma dużego też wyboru. I, i powiem Wam, że nie śmierdzi, nie śmierdzi to później po nałożeniu, ładnie się rozprowadza, no nie robi plam, chyba że wiadomo, coś tam e, bardzo źle rozsmarujemy. E, ja powiem Wam, że ostatnio, chyba nawet Wam na vlogu opowiadałam, że zasnęłam w ogóle z tą pijanką, bo to jest tak, nakłada się ją na godzinę albo trzy, w zależności od intensywności. I ja ją, słuchajcie, nałożyłam, położyłam się do łóżka i zaczęłam sobie czytać książkę i obudziłam się rano. I najlepsze jest to, że miałam zgaszone światło i jeszcze miałam nastawiony zegarek, więc po prostu nie wiem, jak to zrobiłam. Więc jak wstałam, to byłam turbo przerażona. Ja mówię, nie, no znowu po prostu. <laughs> Ja mówię, teraz będę pomarańczowym kurczakiem. Eee, chyba Wam to podam, albo nie. No, ale na szczęście nie było tak źle. Jak się umyłam jeden, dwa razy, to opalenizna była całkiem fajna. No i teraz muszę powtórzyć. Więc to są dwie moje polecajki. No i ten makijaż na dzisiaj nam wystarczy, bo no zobaczcie, brwi, słuchajcie, to już od, nie wiem, dwóch miesięcy robię sobie sama tą henną krakowską, bo nie mam czasu i paznokci też nie mam czasu, ale jakby nieistotne. Także nagrywam w nowym pokoju gościnnym. Potem Wam pokażę, bo wyszło naprawdę bardzo ładnie, jestem bardzo zadowolona. No, na korytarzu to tam w sumie nic wielkiego nie robiliśmy, ale dobra, jakby nie o tym, kochani, następnym razem Wam wszystko pokażę. Chcę Wam jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć, też takich ogłoszeń mówię, bo dawno mnie nie było. Jeżeli chodzi o prezenty, czyli olejki arganowe, które przywiozłam z Maroko, to ostatnio mówiłam, że mam ich chyba dwadzieścia i wyślę Wam je w prezencie. Tylko tak namieszałam, tak namieszałam, że stwierdziłam, że muszę to jeszcze raz sprostować, Wam wytłumaczyć, więc w tym tygodniu będzie film z Maroko i jeżeli skomentujecie ten film i napiszecie coś o olejku, to ja wybiorę dwadzieścia osób, że chcecie na przykład, to ja wybiorę dwadzieścia osób i Wam ten olejek wyślę w prezencie oczywiście.
Wie pani, nigdy się nad tym nie zastanawiałam.
Tu mi się tutaj coś włączyło. A jeszcze jedna rzecz, kochani. Tylko musicie mi dać pięć sekundek. Mówiłam, robię też takie rozdania i prezenty wysyłam osobom, które są najbardziej aktywne na koncie, które na przykład właśnie lajkują, komentują i tak dalej. I ja mam YouTube statystyki, więc widzę, widzę osoby, które po prostu są najbardziej aktywne. Tu Wam na przykład pokażę, widzicie, najbardziej aktywni fani. I tutaj mam właśnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć osób, więc do nich też napiszemy maila.
żeby wysłali swoje dane adresowe i do tych osób tutaj, do tych pięciu poleci prezent, więc zachęcam do komentowania i bycia aktywnym, bo zawsze wysyłam jakieś fajne właśnie prezenty, czy to kosmetyki. Także tak, więc kochani, przechodząc już, bo zrobiłam tutaj długi, długi wstęp. Dlaczego te ostatnie takie w ogóle miesiące były bardzo trudne? Bardzo trudne były, ponieważ yy, chorowała, leczyła się osoba, która jest dla mnie bardzo bliska. Yy, Jedna, jedna z takich najbliższych mi osób w życiu. No i było no, ciężko, bo przechodziłyśmy całe leczenie razem, jeszcze jakby to leczenie nie jest zakończone. Wiadomo, że jak choruje bliska osoba, to człowiek się bardziej martwi niż o siebie. No i druga sprawa jest taka, o której Wam opowiem troszkę więcej, bo pytałam się mamy i, i, i wiadomo, bez szczegółów, ale Jezu, powiem Wam, nie, muszę się teraz tak, wiecie, uspokoić, bo nie chcę tutaj, nie chcę tutaj, wiecie, płakać ani nic. Natomiast jakby to Wam powiedzieć, moja mama zawsze miała problemy z, z, jakby z, z guzkami w piersiach. Miała nawet kiedyś taki incydent dawno temu, że jakiś lekarz zdiagnozował u niej właśnie raka piersi i wysłał mamę, znaczy wysłał, mama dostała skierowanie na amputację piersi. Mówię, to było bardzo dawno temu. Dostała też jakieś takie lekarstwa. Pamiętam, że tata mi opowiadał, że tam właśnie było, było, było w tych takich, wiecie, że, mo, że może po prostu, przepraszam Was, bo jestem taka jakaś dzisiaj, mówię, przez tą różę jeszcze taka trochę <laughs> rozwalona, że właśnie może, że można, na, że można umrzeć po prostu po zażywaniu tego lekarstwa i tak dalej, więc on tam, no, pojechałam po prostu jeszcze na konsultację prywatnie do profesora Miszczyka, świętej pamięci już, wybitnego po prostu specjalistę, który pracował na onkologii, nawet ja miałam z nim przyjemność przez wiele lat pracować i znaliśmy się, że tak powiem, znałam go osobiście, no ale wtedy nie pracowałam, a pojechałam na taką konsultację, no i na szczęście okazało się, że to w ogóle nie jest żaden rak i tak dalej, i, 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 i tylko po prostu torbiel. Ale w związku z tym, że tych torbieli było dużo, to mama po prostu miała badania, przyjeżdżała na onkologię, miała mamografię, czy tam U S G i była pod taką stałą, ścisłą od wielu, wielu, wielu lat kontrolą. Następnie moi rodzice, jak wiecie, przeprowadzili się do województwa łódzkiego. No i na onkologii też jakoś tak to się zadziało, że oni powiedzieli, że, że jakby przez tyle lat jest wszystko dobrze, że ma się po prostu gdzieś tam kontrolować normalnie w jakiejś tam przychodni rodzinnej, więc no złożyło się jedno z drugim. No i mama tam po prostu w miejscu w Sieradzu chodziła sobie i robiła sobie tam, nie wiem, raz na jakiś czas właśnie tą mamografię i U S G. I teraz nie wiem dokładnie, żeby Wam datami tutaj nie, ale może to była końcówka właśnie tamtego roku, miała wykonywaną właśnie mamografię, czy tam U S G, no i tam coś się lekarzowi nie spodobało i wysłał mamę na biopsję cienkoigłową. No i z biopsji cienkoigłowej wyszło, że wszystko jest prawidłowo z tej zmiany zakutej, natomiast lekarz powiedział mamie, że ma sobie zrobić rezonans, że jakby no, te piersi są jakby takie mm, trudne, tak to nazwijmy, żeby zrobiła sobie jeszcze rezonans. Tylko musi sobie załatwić skierowanie. Więc mama poszła do lekarza takiego, nie wiem, to rodzinnego, który, no nieważne, czy to był rodzinny, czy taki specjalista, on tego skierowania nie chciał mamie dać, no ale w końcu się udało. No i jak już mieliśmy to skierowanie, to też trochę czasu niestety minęło, bo czekaliśmy po prostu na sprowadzenie takiej dobrej cewki do badania piersi na trzyteslowym rezonansie. No i to się troszkę niestety opóźniło. Na rezonansie po wykonaniu badania okazało się, że jest BI-RADS pięć. No i dalej może nie, nie chcę Wam też tak, wiecie, opowiadać wszystko ze szczegółami, tylko yy, i też nie chcę Was straszyć, natomiast powiem to, yy, yy, bo to myślę jest bardzo ważne i istotne yy, dla całej tej historii. Yy, Na onkologii w Gliwicach, yy, jeżeli jest jakaś zmiana podejrzana w piersiach, to w ogóle nie wykonuje się biopsji cienkoigłowej, ponieważ biopsja cienkoigłowa jest bardzo, yy, daje, bardzo często dawała złe wyniki, jeżeli chodzi o pierś. To jest ważna informacja, bo mówię, oglądacie mnie tu z całej Polski i jeżeli macie jakąś zmianę, która Was niepokoi, to naprawdę warto zrobić sobie rezonans magnetyczny, jeżeli macie taką możliwość, jeżeli jest jakaś zmiana, którą nie do końca jesteście pewni, że jest dobrze zdiagnozowana, która Was gdzieś tam męczy i dręczy po nocach, to też, to też zastanówcie się nad rezonansem, bo widzicie, z biopsją mojej mamy wyszło wszystko dobrze, wszystko w porządku i gdybyśmy to tak po prostu zostawili i, i zaniechali, no to mogłoby być bardzo źle. No i tak wiecie, te tygodnie mijały po prostu w oczekiwaniu na rozpoznanie, na wyniki z histopatologii. Była biopsja gruboigłowa jeden raz, potem była biopsja gruboigłowa drugi raz wykonywana.
Teraz już moja mamuśka jest po operacji, miała ją parę dni temu. Parę dni temu. Na razie wszystko jest dobrze. <coughs> Ojejku. Przepraszam, na razie wszystko jest, kochani, dobrze. Natomiast zobaczymy, bo jeszcze, jeszcze, jeszcze te wycinki idą do histopatologii, już takie wiadomo, dokładne. No, powiem Wam tak, ciężki to był dla mnie czas, tak jak Wam powiedziałam, że mm, jak człowiek choruje, to jest co innego, ale jak choruje ktoś bliski, to człowiek się, wiecie, martwi całym, no, całym sobą. I teraz też byliśmy z mamą w czwartek właśnie na onkologii i taka byłam, słuchajcie, tak mi się płakać chciało, taka byłam słabo. Mama akurat miała biopsję węzła wartownika, miała oznaczona, ozna, oznaczon, oznaczanego węzła wartownika, a ja w tym samym czasie miałam kontrolę na onkologii swoją osobistą. I w tym samym czasie, wiecie, ona siedziała tam na medycynie nuklearnej, ja siedziałam pod gabinetem i taka po prostu jakoś taka zła byłam. Ja mówię, Boże, po prostu jak tak może być, że my teraz we dwie siedzimy na onkologii w tym samym czasie? Jak tak może być? Po prostu ja już nie mam na to siły, ja po prostu... No, więc taki ten czas był trudny dla mnie. Eee, I sobie tam, wiecie, dużo popłakałam i tak dalej, gdzieś tam sobie to wszystko, wiecie, w głowie poukładałam. Eee, teraz wiadomo, czuję się już dobrze. Mm, ja tak mówię o sobie, wiecie, bo po prostu nie chcę za dużo Wam opowiadać e, o mamie, bo, bo, no bo wiadomo, mm, wiem, że tutaj jest dużo takich osób, które e, nas bardzo wspierają e, i mm, wysyłają nam zawsze takie, wiecie, dużo dobrego, więc jeżeli mogę Was prosić o modlitwę za moją mamuśkę, za jej zdrowie albo za wysłanie takiej, wiecie, dobrej energii, dobrej myśli, to będę Wam bardzo wdzięczna. Więc dlatego tak, żebyście nie odebrali tego, że ja tu teraz o taka biedna, absolutnie, absolutnie, wiecie, ja chodziło raczej takie o załamanie, trochę takie, wiecie, psychiczne moje, ale mówię, teraz już jest wszystko dobrze, mama też jest dzielna, silna, naprawdę jestem pod wrażeniem po prostu, nawet po tej całej operacji i tak dalej, w jakim, znaczy w dobrej formie, wiecie o co chodzi, że z takim dobrym nastawieniem i tak dalej, staram się ją też, wiecie, tak wspierać przez cały ten czas, na tyle, na ile oczywiście mogłam i potrafiłam, więc nawracając do tego, co Wam opowiadałam, no mama miała operację jakoś, wiecie, dwa dni temu, a ja wczoraj obudziłam się z tymi ból-, dwa czy trzy dni temu, a ja wczoraj obudziłam się z tym bólem mięśni. Ja mówię i, i dlatego to tak połączyłam, że po prostu taka byłam, wiecie, zdenerwowana, taka byłam napięta i tak dalej, <clears throat> że może dlatego właśnie te mięśnie mnie bolały. Ale nie, to była róża, to nie to. Cieszę się, bo też przyjechał mój brat z bratową w sumie w tym takim najtrudniejszym dla nas momencie. Więc jak byliśmy razem, to mi też, wiecie, tak było lżej po prostu, jak zawieźliśmy mamę do szpitala na operację. Że byliśmy tak razem, wiecie, o co chodzi, że staraliśmy się po prostu gdzieś tam swoją głowę zająć, żeby nie zwariować. No, no i tak to, kochani, właśnie jest, widzicie, no nie miałam ani przestrzeni, żeby nagrywać, bo cały czas ktoś tutaj był u nas w domu, ciągle badania, diagnostyka i tak dalej. Jeździliśmy, spędziłam, wiecie, multum czasu na onkologii, zresztą już od iluś tam miesięcy. Do tego, no i psychicznie też tak właśnie, no tak słabo było, więc nie czułam takiej właśnie no, werwy, żeby brać kamerę i, i wiecie, co tu nagrywać, a żeby Was tutaj też nie zasmucać. No, także teraz już jest dobrze, idziemy do przodu, gdzieś to sobie właśnie, wiecie, poukładałam. No, tak jak moja przyjaciółka mówiła, tak jak moja przyjaciółka mówiła, że jak są zdrowi rodzice, to jest wszystko dobrze. Jak my jesteśmy zdrowi, mamy zdrową rodzinę, rodziców, naprawdę trzeba się cieszyć tym życiem, korzystać, bo wiecie, jak przychodzi choroba, po pierwsze, że nikt na nią nie jest gotowy, po drugie, każdy ma inne nastawienie, jeden jest y, bardzo dobrze nastawiony, wiecie, idzie do przodu jak czołg, po prostu nie do zatrzymania, y, a, a inna osoba się załamie, jest smutna, wiecie, zdołowana, nie wiadomo jak z nią rozmawiać, nie wiadomo jak ją pocieszyć. Y, Często te osoby, które chorują, czują się takie troszkę, wiecie, jakby zostawione, odizolowane, bo dużo osób po prostu nie wie, co ma mówić, nie wie, jak ma zadzwonić, o czym ma rozmawiać, czy się ma wypytywać tej osoby o wszystko, czy, czy rozmawiać o tej chorobie, czy nie rozmawiać. Wiecie, człowiek jest taki skołowany, że nie wie, co ma robić, co, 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 co jest dobre dla tego drugiego człowieka i czasami się po prostu wycofuje, a ta osoba chorująca właśnie czuje się taka jakby zostawiona. Więc jeżeli macie też kogoś w rodzinie, kto choruje, to po prostu nie bójcie się, tylko zapytajcie. Powiedzcie szczerze z serca, słuchaj, to jest trudne dla mnie, dla ciebie przede wszystkim, ale dla mnie, bo jesteś dla mnie ważna, bo ja cię kocham, też to jest dla mnie trudny moment. Nie wiem, jak, co mam zrobić, jak z tobą rozmawiać, żeby cię nie urazić, żeby ci pomóc, żeby cię wspomóc, czy po prostu być przy tobie, złapać cię za rękę, przyjechać, odwiedzić cię. Czy chciałabyś takiego wsparcia słownego, czy może takie słowne wsparcie jak dasz radę, jesteś silna i tak dalej, po prostu cię tylko denerwuje, bo, bo różnie ludzie, mówię wam, podchodzą, więc y, musimy się uczyć, wiecie, mówić o swoich emocjach, musimy uczyć się mówić o, ym, o tym, co nas boli, O tym, co jest dobre, ale co też jest złe w naszym życiu, yy, mówić, czego potrzebujemy i myślę, że jak taka osoba, jak jej się po prostu szczerze zapytacie, jak możecie jej pomóc, czego ona od Was oczekuje, że nie chcecie, żeby ona czuła, że wy się, nie wiem, odsunęliście, bo nie dzwonicie, ale po prostu, no, po prostu nie wiecie, po prostu nie wiecie, co by było dla niej dobre, żeby ją właśnie nie zdenerwować, nie urazić. Więc tak, kochani, zawsze warto po prostu rozmawiać. Jeżeli mówię, macie jakieś takie zmiany, które gdzieś Was niepokoją, do końca często dostaję takie wiadomości, że yy, ostatnio nawet ktoś mi napisał, czekajcie, yy, jakaś dziewczyna mi napisała, że była u lekarza, miała badanie, wyszło, że ma guzka piersi, yy, ale lekarz powiedział, że na razie zostawiamy tego guzka i, i, i zobaczymy, yy, czy będzie, czy będzie się powiększać i ma przyjść za pół roku. Ja to tak Wam mówię, wyrwane z kontekstu oczywiście, no i jakby ta dziewczyna się, wiecie, niepokoi, yy, bo, bo, bo nie wie, dlaczego ma rosnąć, że chciałaby taką, wiecie, jasną diagnozę, że to jest zmiana łagodna, albo złośliwa, albo usuwamy, albo nie usuwamy. Yy, często takie to jest, wiecie, niedopowiedziane. Yy. Dlatego warto, mówię, dalej się diagnozować, na przykład iść do innego specjalisty, postarać się na przykład zrobić te badanie dokładniejsze, czyli właśnie na przykład ten rezonans magnetyczny, yy, poszerzyć po prostu tą diagnostykę, bo yy, pewnie znacie, co tu pies szczeka, pewnie znacie takie historie, albo nawet macie w swoim otoczeniu, że ktoś po prostu był źle zdiagnozowany, albo na przykład, nie wiem, chodził, badał się regularnie i też ta diagnoza nie została dobrze postawiona. No mówię, dobrze, że ten lekarz powiedział mamie o tym, o tym, o tym rezonansie i dobrze, że mama tego tak, wiecie, nie mówiąc brzydko, olała na zasadzie, a wyniki wyszły dobre, wszystko jest w porządku, to, no to co ja tam będę wymyślać jeszcze z rezonansem, przecież miałam biopsję. Więc pamiętajcie też, że biopsja cienkoigłowa jest, nie jest najlepszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o piersi, o guzy piersi, bardzo często daje właśnie złe wyniki. Nie wiem, jak jest właśnie na innych onkologiach, wiem, że w instytucie y, robią tylko gruboigłową, jeżeli chodzi o piersi. Nie robią w ogóle cienkoigłowej. Y, także tak, kochani, no i co Wam mogę więcej powiedzieć? Po prostu takim przesłaniem niech będzie. Może mama kiedyś się zgodzi, to Wam coś opowie też. Y, takim przesłaniem, wiecie, niech będzie to, że cieszmy się, że mamy bliskich, rodzinę, że są zdrowi. Doceniajmy to naprawdę, doceniajmy to. Jakiś taki film nagrałam, taki film nagrałam znaczy pod taki jakby, no mniejsza o to. Chodziło, może kojarzycie, że e, Że nie chcę, żebyś mi kupował kwiaty na mój pogrzeb, nie chcę, żebyś przyjeżdżał setki kilometrów na, na, na mój pogrzeb, żeby się ze mną pożegnać. Ja chcę, żebyś, nie wiem, dał mi kwiatki teraz, jak żyję, żebyś przyjechał i porozmawiał ze mną teraz, jak żyję, żebyś zadzwonił teraz, bo jestem, a nie jak już jest za późno. No, więc jeżeli macie właśnie, macie rodziców, którzy żyją, to pamiętajcie, żeby do nich dzwonić, żeby ich odwiedzać, żeby spędzać z nimi czas, żeby ich może zabrać na wakacje razem. Wiem, że to jest takie, czasami właśnie osoby się dziwią, że my tak właśnie jeździmy często z rodzicami na wakacje. Natomiast to są też cudowne, wspaniałe chwile. Wiadomo, że każdy z nas jest inny i tak jak Wam już mówiłam, na takich wyjazdach gdzieś tam możemy, wiecie, się wkurzyć jeden na drugiego, no ale to jest normalne, to jest normalne i, i, i tak naprawdę są to, wiecie, cudowne chwile, które nam nikt nie zabierze, spędzone właśnie z bliskimi, gdzie się ma ten czas non-stop, a nie, wiecie, wpada się i wypada. Więc tak, kochani, no więc teraz myślę, że będzie wszystko dobrze, że ja też wrócę do takiego częstszego y, nagrywania. Już też mówię Wam, teraz tak mi się łamie ten głos, bo, bo tak wiecie, no jest to dla mnie bardzo wzruszające i bardzo to przeżyłam. E, tak, a, a, a najgorsze było takie, wiecie, czekanie, co to będzie, czy coś będzie, jakie leczenie i tak dalej. Jeszcze myślę, wiecie, długa droga przed nami, ale wszystko jest dobrze i y, cieszę się, że już jest po operacji y, i że to nie zostało, wiecie, za, zaniechane, bo nie wiadomo, jakby mama za rok poszła na mamografię, co, co tam by było, y, a myślę, że byłoby bardzo źle. Więc, y, więc tak, kochani, no tak po, po ogólnie Wam opowiedziałam, mówię, może kiedyś moja mama e, się zgodzi coś Wam jeszcze więcej opowiedzieć. E, I ta moja bliska osoba, z którą też ostatnimi miesiącami e, przechodziliśmy leczenie, no tak mówię teraz przechodziliśmy, ona przechodziła, e, bo też jest bardzo dzielna, niezwykle dzielna po prostu, byłaby wspaniałym przykładem dla innych pań, takim, do, żeby zmotywować właśnie i dać siłę, i dać wiarę. No, także tak, kochani, jeszcze raz mm, będzie mi miło, jak właśnie pomodlicie się za moją mamę, wyślecie jej dobrą energię. Dziękuję, że tu jesteście. Zostawcie serduszko dla mamy, będzie jej na pewno bardzo miło pod filmem. No, a ja, słuchajcie, idę dalej leżeć. <laughs> Myślę, że już jutro będzie trzeci dzień róży, to już będzie dobrze. Już plamy prawie poschodziły z nogi.
Jedynie mam strasznie takie, wiecie, nogę opuchniętą i brzuch, ale, ale co tam, po prostu to tylko róża, już ileś razy miałam w życiu. Najważniejsze, że już wiem, jakie jest rozpoznanie, bo najgorsze było to, jak po prostu nie wiedziałam w ogóle, co mi jest i nawet kiedyś Wam opowiadałam, że byłam w ogóle na izbie przyjęć, e, tak, że byłam na izbie przyjęć i że mm, e, siedziałam tam cały dzień i w sumie wyszłam bez żadnej diagnozy, jakieś tam miałam przepływy, nie wiadomo co, jakieś podejrzenie zakrzepicy, e, a, a się okazało, że to jest po prostu e, róża e, i że właśnie to często występuje róża u osób, które mają usunięte właśnie węzły chłonne, tak jak ja. No, także tak, kochani, jeszcze raz Was ściskam, całuję. W tym tygodniu, mówię, będzie jeszcze vlog z Maroko, więc też oglądajcie. Mam nadzieję, że będzie dla Was ciekawy. Zostawiajcie komentarze, może wygracie jakieś fajne nagrody i no i mam nadzieję, że do Was wrócę. Teraz jeszcze trochę na sklepie muszę stać, ale zatrudniliśmy, będzie u nas nowa dziewczyna pracować, więc będę miała też trochę więcej czasu, bo wiadomo, jak stałam na, sklepa, na sklepie teraz, to to, no to wiadomo, to nie ma co nagrywać. Także ściskam Was, całuję, kochani. Ja i w środę jest live. Mam nadzieję, że się wszystko uda. Jeszcze Wam napiszę tam na YouTubie takiego posta, że osiemnasta trzydzieści, osiemnasta trzydzieści się zobaczymy. Tak mam nadzieję. Albo siedemnasta trzydzieści, jakoś tak. Dam Wam znać jeszcze. No, buziaczki, ściskam, całuję, dziękuję, że jesteście.